Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Projektowana ustawa jest reakcją Komisji do Spraw Petycji na petycję właśnie złożoną przez osobę fizyczną. Celem tej ustawy jest zwiększenie skuteczności egzekucji sądowej administracyjnej poprzez zmianę czterech ustaw: Kodeksu pracy, karnego wykonawczego, prawa bankowego oraz o spółdzielczych kasach oszczędnościowo-kredytowych ustawy. Zmiany są uzasadniane tutaj przez wnioskodawcę niską skutecznością egzekucji sądowej i administracyjnej, czym w nieuzasadniony sposób chroni dłużników, powodując, że sytuacja finansowa ich jest lepsza niż wierzycieli, co należy uznać za niesprawiedliwe. Regulacja będzie miała pozytywny wpływ właśnie na wierzycieli, zarówno przedsiębiorców, jak i osoby fizyczne. A konkretnie przedłożenie zawiera propozycję zmiany przepisów umożliwiających prowadzenie egzekucji należności innych niż alimentacyjne na wyższym poziomie w zakresie kwot wolnych od potrąceń. W egzekucji z wynagrodzenia za pracę, w tym wynagrodzenia skazanego, osadzonego oraz z rachunku bankowego i rachunku prowadzonego w SKOK. I tutaj konkretnie w przypadku wynagrodzenia za pracę kwotę wolną od egzekucji stanowi obecnie minimalne wynagrodzenie, obniżenie do 80%, 85% tego wynagrodzenia. W przypadku wynagrodzenia osoby skazanej obniżenie limitu kwoty wolnej od egzekucji z równowartości 60% minimalnego wynagrodzenia do 50%. Tu by należało się zastanowić, czy nie powinny być jeszcze surowsze limity. Środki zgromadzone na rachunkach bankowych i rachunkach w SKOK były wolne od potrąceń do wysokości 50%, obecnie 75%. Jako były specjalista do spraw windykacji uważam te rozwiązania co do zasady za słuszne. Ludzie powinni brać odpowiedzialność za zobowiązania, jakie zaciągają, spłacać swoje długi, oddawać pieniądze, jakie pożyczyli. Jednak gorzej, gdy to nie z własnej winy ktoś wpada w długi. A z taką sytuacją możemy mieć do czynienia obecnie przez nieodpowiedzialną politykę finansową ekipy rządzącej. Przy tak galopującej inflacji, wzroście cen, projekt będzie uderzał w osoby, które chociaż starały się odpowiedzialnie prowadzić własne finanse, ale takiego wzrostu rat kredytów nie były sobie w stanie wyobrazić. Reasumując, to przedłożenie, które tutaj rząd na pewno poprze, najbardziej pomoże bankom. Dziękuję.